Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Super Mario Advance 3 Yoshi's Island. Docieramy do zamku Hookbilla Koopy. O, jest to zamek, który naprawdę doprowadza mnie momentami do szewskiej pasji. Zobaczcie zresztą dlaczego. Nawet nie chodzi o to, że jest on jakiś wybitnie trudny, tylko chodzi o konkretny segment jeden. Dobra, to i tak siłą rzeczy by spadło, jakbym zniszczył ten klocek. Tutaj już nie chcemy niszczyć tego, co jest w dół, bo prowadzi to do czerwonych monet. A tymczasem schodzimy na dół. I musimy tutaj wrzucić muszlę od biedy. Jeżeli macie dobrego cela, to podejrzewam, że dalibyście radę zrobić to też jajkiem. A ja wolę nie ryzykować. I korzystając z okazji... Klucz. Powiedziałem klucz. Okej. Dobra. Mam jajka. I teraz są dwie ścieżki, które możemy wybrać. Jedna jest moim zdaniem dużo bardziej pracochłonna, ale bezpieczniejsza. Zaś druga... Po prostu ani raz mi się nie udało jej wykonać tak naprawdę. Ale słyszałem, że jest to możliwe. Na ile to prawda, nie wiem. Ja wybieram tą, do której mam pewność, że jest to w 100% wykonalne. Czyli dokładnie to, co teraz robię. A nie. Te monety, które znajdują się nad kolcami, są czerwone, dlatego trzeba było znaleźć jakiś sposób, aby uniknąć zebrania ich przy przelatywaniu górą. Jest to praktycznie niewykonalne, nie oszukujmy się. Dlatego ja osobiście znalazłem inną metodę. Skoro nie da rady górą, to przejdę dołem. Zwłaszcza, że czerwone jajka teoretycznie powinny się niszczyć po jednym uderzeniu, ale w praktyce niszczą się dopiero po trzech. Cholera. Znaczy, chodziło mi nawet nie tyle o uderzenia, co odbicia.
Dlatego, tak jak widać, mogę sobie nawet wręcz utorować drogę. Oj. Ech. Cholera. Ile mam jajek? Ostatnie? Oh wait. Te monety już nie były czerwone. Więc nawet nie musiałem z niego korzystać. Jest to metoda pracochłonna, ale na pewno dużo łatwiejsza do wykonania siłą rzeczy. Tutaj też radzę uważać, ponieważ aż się szują. Niektóre z tych monet tutaj również są czerwone. Ach, niebezpiecznie jest po prostu od tak sobie chodzić i olewać to, że niektóre monety mogą być czerwone. Najbezpieczniejszą opcją tutaj natomiast jest po prostu takie stanie. I to było na tyle, jeżeli chodzi o sam poziom. Teraz jeszcze walka z bossem, która również niestety do najprostszych nie należy. Znaczy, inaczej, ona jest prosta. Podobnie jak większość innych. Problemem w niej może być co najwyżej skończenie z zerową ilością gwiazdek. A to ja sobie poskaczę. Tak, tutaj teoretycznie jest mgła, ale nikt się tym nie przejmuje. Rozumiemy się. Bardzo długie przejścia, aż w końcu podłoga za nami się zniszczy. I któż do nas przyjdzie? Nie kto inny jak najzwyczajniejszy w świecie Koopa. Oczywiście, jak łatwo można się było domyśleć, walka z takim Koopą była zbyt prosta, więc nieco się ją zwiększy. Nie lubię tej walki, ponieważ zawsze mam problemy z wymierzeniem. A, szlak. Zawsze mam problemy z dokładnym wymierzeniem. O, super. To nie taki był mój plan. Szlak. Zawsze mam problemy z dokładnym wymierzeniem, kiedy powinienem go strzelić. Szlak. Po pysku. O nie, o jajek, super. To chociaż oddaj mi Maria. Powiedziałem, oddaj mi Maria. No i jeden problem z głowy. Nazywa się jajka. A propos! Ta. Dobra.
Dobra. O. I żeby go zranić, trzeba mu naskoczyć na brzuch w momencie, kiedy on leży na ziemi. Co proste nie jest. Tak samo jak doprowadzenie do tego, żeby on leżał na ziemi. A. Ła, ty szujo. Moje jajka. Albo nie. Odwróć się. Okej. I jeszcze raz. Jestem w stanie przyjąć tylko 3 takie uderzenia. Aczkolwiek, jak już mówiłem, problemy są z doprowadzeniem go do tego, żeby w takim stanie się znalazł. Dobra. Już tak. 2, 3. O! Udało się. I dzięki Bogu. I skorupa biednego Koopy została rozkruszona. On sam wleciał w kosmos. Poor Koopa's blasting off again! Zaś my zdobyliśmy klucz nakładem 0 punktów w etapie 4-8. Jest na pewno motywujące. Oh. W przeciwieństwie do całego świata piątego. No dobra, z całym to może przesadziłem, ale muszę się mentalnie przygotować na etap 5-3. Zobaczycie dlaczego. Świat czwarty został już przez nas podbity. Teraz czas na lodowy świat piąty.